Cześć, z tej strony Kacper Żarski, tabletowo.pl. Zapraszam Was na recenzję odkurzacza bezprzewodowego Xiaomi G11. W opakowaniu znajdziemy dość pokaźny zestaw akcesoriów. Umieszczono tu bowiem jednostkę odkurzającą z pojemnikiem na nieczystości, jest także akumulator, ładowarka, metalowa rura przedłużająca, jest duża elektroszczotka do podłóg i dywanów, poza tym mała elektroszczotka do mebli i materaców, do tego wąska szczotka z włosiem, długa szczotka szczelinowa, zestaw montażowy złożony z kołków i śrubek, a także stacja ładująca z miejscem na wszczepienie szczotek. Sporo uwagi przyciąga tu już od razu jednostka odkurzająca. Na jej szczycie umieszczono mały ekran, który informuje nas o podstawowych parametrach odkurzania, a także o wszelkich błędach w działaniu. Dookoła niego wyświetla się kolorowa obramówka, która pokazuje, jak bardzo naładowana jest bateria. Pod spodem mamy dwa klawisze. Klikając klawisz po lewej stronie zmieniamy tryb pracy i do wyboru jest Auto, Turbo oraz Eco. Po prawej stronie jest jeszcze blokada działania. Dzięki niej nie musimy cały czas trzymać spustu podczas odkurzania, wystarczy raz kliknąć, a odkurzacz będzie pracował aż do ponownego wciśnięcia spustu. Pod odstającym modułem z ekranem i dwoma klawiszami mamy jeszcze jeden przycisk, który otwiera pojemnik na nieczystości. Przebiega to w bardzo ciekawy sposób, ponieważ najpierw pojemnik delikatnie się unosi do góry, a potem jest otwierana klapa, która odsłania otwór, wysypując z pojemnika śmieci. Aby zamknąć pojemnik, wystarczy już delikatnie nacisnąć na górę pojemnika, wtedy klapka się przymknie, a pojemnik schowa w odkurzaczu. Oczywiście ten pojemnik możemy z łatwością wyjąć, obracając go, dzięki czemu dostaniemy się też do filtra. Każdy element możemy umyć pod bieżącą wodą, jednak przed ponownym użyciem powinniśmy zaczekać około 24 godziny, aż całość dokładnie wyschnie. Pod pojemnikiem jest jeszcze wspomniany klawisz wywołujący pracę urządzenia. Na samym dole z kolei mamy jeszcze miejsce na wczepienie baterii i dzięki temu, że nie jest ona zamocowana na stałe, bez problemu możemy ładować ją w każdym miejscu, nie ograniczając się koniecznością posiadania większej przestrzeni na zmieszczenie całej jednostki odkurzającej. Szczotki szczelinowe sprawdzą się przy odkurzaniu w mniej dostępnych miejscach, dodatkowo na jednej z nich jest włosie, które pozwoli na delikatniejsze odkurzanie takich elementów jak meble, klawiatury czy chociażby listwy przypodłogowe. Elektroszczotki poza ssaniem nieczystości jednocześnie mają jeszcze obrotowe rolki, które wprawiają zanieczyszczenia w ruch. Mała elektroszczotka do mebli czy materacy ma standardowy wałek z naprzemiennie ułożonym włosiem, obraca się cały czas, dając efekt wyczesania, zwiększając tym samym wrażenie czystości tkaniny. Dużo bardziej zaskakująca jest duża szczotka, która nie ma już włosia naprzemiennie ułożonego w sposób ciągły, ale w postaci takich małych odstających kępek. Mogą one jeszcze bardziej skutecznie unieść wszelkie zabrudzenia, ponieważ szczotka będzie dotykała ich w sposób punktowy.
Dodatkowo w szczotce jest fajne to, że mamy tutaj wbudowany mechanizm, który będzie przecinał włosy. Są to takie ukryte nożyki, które sprawiają, że nawet jeżeli jakiś włos się tutaj nawinie, to zostanie natychmiastowo przecięty. Negatywnie jednak odbieram samą budowę tej szczotki. Przód jest dość szeroki, przez co szczotka nie wciąga zanieczyszczeń od razu po przeciągnięciu, a dopiero kawałek dalej. Sprawia to, że większe nieczystości mogą być przesuwane zamiast od razu wciągane, co niestety nieco utrudnia sprzątanie. A jak już o tym mowa, to na pewno trzeba wiedzieć, że Xiaomi G11 jest skutecznie działającym odkurzaczem. Wciąga wszelkie nieczystości szybko i bezproblemowo, podłoga zostaje łatwo pozbawiona okruszków, piachu czy chociażby ziemi, tak naprawdę po jednym przeciągnięciu szczotki. Do tego spokojnie sprawdzi się tryb automatyczny, który faktycznie dostosowuje moc do poziomu zabrudzeń i gdy wykryje ich nieco więcej, słychać głośniejszą pracę urządzenia. W przypadku mocniejszych, ale dalej sypkich zabrudzeń może być konieczne kilkukrotne przeciągnięcie, jednak raczej nie pojawiają się tu sytuacje, żeby jakieś zabrudzenia zostały na podłodze. Jedyne co to przez budowę szczotki problematyczne może być usuwanie zabrudzeń o większych rozmiarach, ponieważ no realnie mogą nie zmieścić się przy tej obudowie szczotki i trzeba tutaj nieco bardziej kombinować. Podobnie jest z dywanami. Tutaj odkurzanie jest skuteczne i wyczesanie jest dość mocno widoczne i tak naprawdę nawet przy pozornie czystym dywanie po przesunięciu tą elektroszczotką w pojemniku pojawia się sporo kurzu. Z niskimi dywanami nie ma totalnie żadnych problemów, każde przeciągnięcie kończy się usunięciem zabrudzeń. Delikatne nieprawidłowości zauważam jednak w przypadku odkurzania gęstych, wysokich dywanów i tu ponownie winna jest budowa szczotki, ponieważ przez szeroką zabudowę wałka nie zawsze wciąga się nieczystość, tylko jest przesuwana, szczególnie jak ta szczotka trochę bardziej zagłębi się we włosiu. W takim przypadku po prostu najlepiej unieść cały odkurzacz do góry i nacelować szczotką w to miejsce, w którym mamy jakieś większe śmieci. Tak więc ta szczotka nie jest do końca przemyślana i może faktycznie sprawdzi się do delikatniejszych zabrudzeń, ale gdy będą w nieco większych rozmiarach lub będą umieszczone na dywanach o głębszym włosiu, to sprzątanie będzie dużo bardziej utrudnione. Mała elektroszczotka ma już budowę jak najbardziej prawidłową i z nią nie ma takich problemów w kontekście przesuwania zabrudzeń. Szczotka sprawdzi się więc świetnie do odświeżenia kanap, ale także z powodzeniem pozwoli na oczyszczenie właśnie takich wyższych dywanów, gdzie duża elektroszczotka miewa problemy. Jeśli chodzi o szczotki szczelinowe, to oczywiście mają one nieco mniejszą moc odkurzania, ponieważ całość już bazuje na ssaniu odkurzacza. Nie mamy tu dodatkowego elementu wspomagającego w postaci chociażby obrotowego wałka. Tak więc jak w przypadku elektroszczotki tryb eko czy automatyczny w zupełności wystarczy przy praktycznie wszystkich nieczystościach, tak przy tych wąskich szczotkach lepiej jest już stosować tryb turbo. Jeśli chodzi o baterię, to Xiaomi G11 w żaden sposób się nie wyróżnia. Czasy pracy są dość standardowe jak na bezprzewodowe odkurzacze pionowe. Producent niby deklaruje tutaj 60 minut pracy, jednak osobiście nie udało mi się osiągnąć aż takiego wyniku.
Czas pracy oczywiście będzie tu zależał od trybu pracy odkurzacza oraz zamocowanych szczotek i w moim przypadku uzyskiwałem takie wyniki jak 53 minuty w trybie Eco, mając zamontowaną szczotkę szczelinową, 12 minut w trybie turbo ze szczotką szczelinową. Gdy zamocowałem małą elektroszczotkę, to uzyskałem 10 minut w trybie turbo, z dużą elektroszczotką było to jeszcze minutę mniej. Najczęściej jednak stosowałem dużą elektroszczotkę w połączeniu z trybem automatycznym i w takim scenariuszu uzyskiwałem około 20 minut pracy, co w zupełności wystarczało do odkurzania całego mieszkania o powierzchni około 50 m2. W trybie turbo takie całe wysprzątanie mieszkania jest już nieco utrudnione i trzeba naprawdę szybko się uwijać, żeby zdążyć posprzątać przed rozładowaniem baterii. Gdy jednak nieczystości będzie więcej, to takie posprzątanie w trybie turbo może okazać się mało realne. Podsumowując, Xiaomi G11 kosztuje aktualnie w okolicy 1800 zł. Szczerze mówiąc uważam, że to trochę sporo, szczególnie że obecnie na rynku jest tyle różnych odkurzaczy, że spokojnie można wybrać coś tańszego, a jednocześnie może pod pewnymi względami lepszego. No bo okej, Xiaomi G11 skutecznie sprząta mieszkanie, wciąga wszelkie nieczystości i moc ssania jest w zupełności wystarczająca. Bateria tutaj nie wyróżnia się ani na plus, ani na minus. Może i ciekawa jest ta duża elektroszczotka z systemem eliminującym problem wplątywania się włosów, ale jednocześnie jest to także najsłabsza strona odkurzacza, ponieważ przez sporą zabudowę od przodu pojawiają się problemy z usuwaniem nieczystości o większych rozmiarach. Do tego odkurzacz słabo poradzi sobie z wyższymi, gęstszymi dywanami, gdzie szczotka po prostu się wtopi, uniemożliwiając tym samym oczyszczenie podłogi. Brakuje także podświetlenia szczotki, co przy tej cenie powinno być już standardowym elementem. Według mnie cena Xiaomi G11 musi stanowczo zmaleć, żeby był to dobry wybór. Obecnie myślę, że bardziej zainteresowałbym się już chociażby Dreame T10, którego szczotka dotąd najbardziej przypadła mi do gustu w kontekście usuwania zabrudzeń, szczególnie na dywanach. Tam też mamy dodatkową elastyczną rurkę do mniej dostępnych miejsc i jedyne co to nie ma wyświetlacza, który informowałby o trybach pracy. Tak więc na ogólnie w mojej ocenie uważam, że Xiaomi G11 jest przyzwoitym odkurzaczem, ale na pewno z kilkoma niedoróbkami. Przede wszystkim ta szczotka, która miała być największym wyróżnikiem, stała się jednocześnie największym minusem przez tą nieprzemyślaną konstrukcję obudowy od przodu. Niestety przy tak wysokiej cenie te niedoróbki są jak dla mnie nie do końca do zaakceptowania. A co wy myślicie o tym odkurzaczu? Czy wy byście go kupili, czy raczej szukalibyście czegoś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zapoznania się z pisemną wersją na oiot.pl, gdzie znajdziecie nie tylko ten test, ale także sporo innych ciekawostek na temat internetu rzeczy. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!